Cześć, Pasieka Gromadzyń. Przyjechałem dzisiaj na tą rzodkiew oleistą, patrzeć, czy jeszcze tu kwitnie. No jak widać, już się powoli kończy. Jest dużo już takich łuszczyn, w których jakieś tam nasionka. A jeżeli chodzi o kwiaty, no jeszcze kwitnie. Ale już tak, mm, no jest mniej tych kwiatów, więcej zielonego. Aczkolwiek jest tu duże pole, kilkadziesiąt hektarów, yy, więc jest co oblatywać. Myślę, że jeszcze z tydzień i już przekwitnie. No ale jeszcze ten tydzień, mam nadzieję, że coś tu pozbierają. Także mm, no chcę zabrać pyłek, bo mam tu poławiacze i może zajrzę do miodni, zobaczymy, co tam jest. Także no pierwszy raz na rzodkwi oleistej. Za dużo tego nektaru wcześniej nie było i myślę, że no nie będzie za dużo miodu, ale coś jest. Ale pyłku za to dużo zbierały, dużo pyłku, więc to jest taki plus. Myślę, że warto było tu przywieźć choćby po to, żeby tam troszkę rozładować e, liczbę pni e, pod domem na pasiece. E, no i tutaj pozyskać więcej pyłku, coś tam też tego nektaru, one się tak wzmocniły, matki lepiej zaczęły czerwić, więc ogólnie nawet jeżeli nie, nie wezmę tutaj dużo słoików z miodem, to i tak jestem zadowolony z e, tego, że je tu przywiozłem. No, jeżeli chodzi o pszczoły, to widzę, że cały czas ładnie latają, jest ruch, cały czas to był ruch, naprawdę ładnie oblatywały mi tutaj e, tą rzodkiew. Tylko mówię, no szkoda, że więcej ona nektaru nie daje, e, za to pyłku jest całkiem dużo. Mm, myślę, że zajrzę do miodni i zobaczymy, jak to wygląda, ale najpierw e, zbiorę ten pyłek. Dobra, mam tu już wiaderko i, i, i. Ja zabiorę rękawiczki, na razie ich nie zakładam. I zobaczymy. No widzicie, szufladka prawie cała pyłku. Jest troszkę faceli, troszkę jasnego jakiegoś pewnie chabru, ale osiemdziesiąt procent jak nie lepiej to jest pyłek ten żółty właśnie z rzodkwi oleistej. Nie zbieram tu codziennie, więc nie myślcie, że codziennie jest taka pełna tacka. O, tu jest troszkę mniej. Zbieram tu gdzieś co trzy dni, więc, więc wiecie. No wiecie, trzeba patrzeć tak, żeby one się po prostu tutaj nie pleśniało, ale tu nic się nie przykleja. E, wiecie, jakby było dużo nektarowanie, to też inaczej, bo jak mocno nektaruje jakiś, mm, jakiś e, pożytek, to one odparowują i ta wilgoć może się skraplać i wtedy ten pyłek pleśnieje i nawet codziennie trzeba pobierać. Ja na rzepaku pobieram codziennie, bo nie dość, że jest go dużo tego pyłku, to yy, no może po prostu dojść do tego, że nam spleśnieje. Dlatego tutaj akurat jest spokój. O, tu jest więcej. No widzicie, każda inaczej nosi. Trochę tutaj jest więcej takiego rudego, znaczy rudego, pomarańczowego.
Ale widzicie, wszystkie prawie pełne te. Więc tutaj jeszcze tych poławiaczy nie zabieram. No piękne, no. Żeby to było codziennie tyle, to naprawdę. To kurczę, kilogramy by chyba każda rodzina przyniosła. O, tu jest mało. Ciekawe czemu. Rodzina jakaś słaba, może matki nie ma, trzeba będzie. Dobrze było zajrzeć, tu już jest ok. No, także niektóre widać, że mają więcej, ale wszystkie, wszystkie mają. Tylko ten tutaj, zaraz zajrzę, co tu się dzieje, bo może tak być, że coś albo słabsza rodzina, albo na przykład jakaś cicha wymiana i one wtedy mniej noszą, jak nie ma świeżych larw, bo nie potrzebują tyle pyłku. Dobra, ja to sypię do wiaderka i za chwilę pokażę wam, ile tego wyszło z dziewięciu. Wcześniej było osiemnaście, no to byłoby dwa razy tyle. Ale no wywiozłem na grykę. Wywiozłem stąd na grykę, bo no tak jak mówię, przełożyłem część ramek z miodem do tych, co tu zostały. Zabrałem puste i z pustymi mm, miodniami pojechały na grykę. No bo tu mówię, no żeby tu lało było tego, wiecie, nektaru pełno miodu, to oczywiście bym stąd nie zabierał, ale stwierdziłem, że połowę po prostu zabiorę, bo i tak one tutaj raczej nie doniosą więcej, a gryka, gryka może polać. Jak jest dobry rok, to gryka naprawdę potrafi bardzo dużo tego miodu, tego nektaru dać. E, teraz, no ciężko mi powiedzieć, jak z tą gryką, dopiero za jakiś czas będę tam jechał, no to na pewno też wam coś nagram i pokażę. O, powiem wam ile, tak około połowy wiaderka, więc całkiem spoko, dosyć dużo to waży, nie wiem ile, nie mam wagi w ręku, ale naprawdę fajny pyłek dużej ilości, jestem zadowolony. No już takich wiaderek tutaj parę, no niepełnych, bo to raz było chyba pełne. W ogóle przywiozłem, przez cztery pięć dni to mało co nosiły tego pyłku, jak się zaczynała ta rzodkiew. A później tak właśnie po kilku dniach, już prawie po tygodniu, jak już tu stały, to bardzo dużo zaczęło tego pyłku się pojawiać. Także no nie wiem ile jeszcze, ale na pewno zostawię te poławiacze, bo jakby było mało, to ja bym już je dzisiaj ściągnął. A z racji tego, że jest całkiem sporo, to myślę, że jeszcze ten tydzień do końca kwitnienia tej rzodkwi e, będę poławiał pyłek. Nie mam dużo pyłku w tym roku, ale troszkę nadgoniłem. Powiem wam, za, zazwyczaj większość pyłku to była rzepak. W tym roku tego rzepaku prawie w ogóle nie było. Tam troszeczkę udało się pobrać. A za to mam masę chabrów, masę mm, właśnie takich żółtych. E, tam było część z y, pyłku sosnowego, pyłku z, y, jak to się nazywa, e, ten, kwia, ten taki jak podobny do Mm. No, facelia. Nie mogę sobie przypomnieć, co ja chcę wam powiedzieć. Wiem, jak drzewo wygląda, mam je przed oczami, a nazwy nie pamiętam. No, na końcu języka, jak to się mówi, pozostało. No, także pyłku i tak yy, no, troszkę nadrobiłem. Bałem się, że będzie go bardzo mało, że nawet połowy nie będę miał tego, co z tamtego roku, a udało się podgonić i no, jest mniej z osiemdziesiąt procent tego, co rok temu, no ale to i tak yy, dosyć, dosyć fajnie, bo tego właśnie późnego teraz yy, i, i tej faceli, i tej rzodkwi, no to trochę tych kilogramów udało mi się jeszcze pozyskać. Dobra, zajrzę za chwilkę do jakiejś miodni, zobaczymy, jak to tam wygląda. Dobra, wyciągnąłem jedną ramkę. Tam troszkę coś błyszczało, ale dużo nie było. Tutaj tak samo. Z tej strony to parę komórek świeci. Z tej troszkę więcej, ale szału nie ma. No i wiecie, tutaj też są ramki z poprzednich rodzin, które wywiozłem. No ta ramka jest cała, tu już nawet zaczęły coś sklepić. Ciężka. O, tutaj jest więcej zasklepionego. Ale tak jak mówię, no to jest praktycznie to, co przez dwa tygodnie dwie rodziny przyniosły, a nie jedna. A i tak tego dużo nie ma. Tutaj ramka też jest w miarę taka nabita. No a tu już czuję, że jest pusta. Parę kropel. No także widzicie, no mało na trzy tygodnie, bo to już trzy tygodnie prawie tutaj są. No tu też leciutkie. No tam chyba puste same, także widzicie. Słabo, no jest jakiś, bo tam dwie ramki powiedzmy takie, ale co to są dwie ramki? Jeśli takie nie są całkowicie zasklepione, to trzy słoiczki miodu będą tu w tym jednym, a to pewnie nie wszystkie nawet mają tyle, bo te tutaj były przekładane, tak jak mówiłem, z dwóch rodzin do jednej, a tam na końcu są takie, które cały czas tylko same pracowały. Dobra, muszę to poprawić. Na razie pauza, zaraz do innego zajrzę. No powiem wam, drugi ul sobie tak przeglądam. Ja nie wezmę wszystkich tutaj tych dziewięciu, bo szkoda mi czasu. Tutaj jest też taka ramka, powiedzmy, z kilo miodu będzie. Tutaj jest trochę cięższa. No, tu już jest mniej, mniej. Tu troszeczkę, tam już puste. Także widzicie, bez szału. Szkoda, myślałem, że będzie jakieś takie nektarowanie, może coś znajdą gdzieś w okolicy, ale wychodzi na to, że parę słoików miodu, nie wiem ile się uda wykręcić, dziesięć, dwadzieścia i to będzie wszystko. Zobaczę w ogóle na końcu, bo tam na pewno nie przekładałem tych e, ramek z innych rodzin. To tu w ogóle może nie być miodu.
No, słabo kitują na razie, ale już jakieś tam pojedyncze te zakitowały. No, tutaj ramka pusta. Tutaj lekko coś waży, ale to tyle, że szkoda gadać. No tu jest więcej, one te ciemniejsze ramki prędzej zalewają. Ale to tylko z góry, nie są całe. No tam jest czerw. Tutaj był wygryz się. No widzicie, bez szału. Naprawdę bez szału. Także tutaj coś tam parę ramek się weźmie do kręcenia, ale to dosłownie kilka słoików tego miodu będzie. Szkoda, bo trochę tu rodzin było osiemnaście. Myślałem, że trochę mm, więcej, więcej się uda pozyskać tego nektaru. No pyłku trochę było, ale ja wiem, czy tak dużo. Wolałbym, żeby to były, wiecie, pełne <laughs> nadstawki miodu niż, niż po prostu ten pyłek. No ale pyłek też, powiem wam, ludzie kupują na jesień naj, najwięcej. Czasem coś tam wyślę, więc mam nadzieję, że się sprzeda. No nic, tak, tak chciałem tu zerknąć. Jeszcze na razie nie zabieram tych pszczół. Przynajmniej tydzień jeszcze tutaj myślę, że zostaną, a później prawdopodobnie wezmę je do domu i przygotuję na wrzos. Jak na razie tam pada dosyć mocno w lesie co jakiś czas, w tych borach dolnośląskich, gdzie chcę zawieźć. I o ile nie będzie suszy w lipcu, no to powinien być, yy, kwitnąć ten wrzos i jest szansa na miód wrzosowy w tym roku, tak jak i w tamtym. Myślę, że co najmniej te dziewięć, tak jak rok temu zawiozłem na wrzos, ale chciałbym zawieźć osiemnaście. Czyli tam mi wchodzi do samochodu dziewięć, czyli dwa razy po prostu zawieźć, tak jak tu było osiemnaście, to też na wrzos osiemnaście. Zobaczymy, jak to się uda, no bo mówię, to zależy też od pogody, bo jak będzie susza, to nie ma sensu tam nic wieść, bo pszczoły się tylko spracują, a i słabo zimują, a jak będzie ładnie kwitno, to zawieziemy. Mówię, no minimum dziewięć, chciałbym osiemnaście. No dobra, zabieram pyłek i jadę do domu. Także tu chciałem wam tylko pokazać, bo niektórych ciekawi, gdzie co jest, na jakiej, na którym pasieczysku, jak noszą. W tej chwili mam na czterech miejscach. Także czasami mi piszecie, że o, za dużo w jednym miejscu. No to jest tylko tak na rzepaku, bo rzepaku jest dużo, e, później już wywożę. Zresztą w tym roku i na rzepak wywiozłem pierwsze, więc troszkę już zabrałem, ale no dosyć dużo zostało w tym domu. Później e, trochę żałowałem, bo mogłem szukać szybciej miejsca i tak, żeby chociaż w tych trzech miejscach były. A teraz, tak jak mówię, jest, są na gryce, tutaj na rzodkwi, e, pod lasem i w domu w sadzie. Także w czterech różnych miejscach. No i to, wiecie, też przekłada się na większe ilości, że one sobie łatwiej znajdą pyłek, łatwiej znajdą nektar, lepiej się te rodzinki rozwijają.
Może tutaj nie ma dużo nektaru, ale sporo pyłku, sporo też tego nektaru one w gniazdach zgromadziły przy czerwiu, bo jak woziłem stąd na grykę, to naprawdę <laughs> ciężkie były, chociaż miały puste już miodnie, bo przełożyłem ramki, były same puste, to same te rodnie naprawdę dużo ważyły. Było widać, że musi tam być dużo pyłku, spore zapasy e, też nektaru przy, przy, przy czerwiu, e, miodu i, i sporo też tego czerwiu. Także fajnie się tutaj rozwinęły mm, i myślę, że na tą grykę, jak te dziewięć pojechało, to mogą, e, mogą być w sile. No, czy będzie nektarowanie, to już zależy też właśnie od pogody, od ziemi, od tego, jakie nasiona e, rolnik wysiał, ale e, wiecie, jak się wywozi takie, że były słabsze, osłabły, bo nie było mm, pożytku, to inaczej to wygląda w ulu, jeżeli chodzi o właśnie pszczoły, o ich siłę, a inaczej jak one tutaj jednak pracowały, jednak się wzmocniły, fajnie e, ta pszczoła młoda, która się wygryzała, może teraz przynieść tego nektaru więcej. No dobra, to ja już się żegnam. Cześć, trzymajcie się.